Wysoki Sejmie, w imieniu Klubu Parlamentarnego Unii Pracy pragnę przedstawić nasze stanowisko w stosunku do sprawozdania połączonej Komisji Samorządu Terytorialnego i Polityki Regionalnej oraz Komisji Ustawodawczej o poselskich projektach ustaw o zmianie ustawy o samorządzie gminnym, samorządzie powiatowym i samorządzie województwa, druki sejmowe nr 151, 152 oraz zmianie ustawy z dnia 16 lipca 1998 roku Ordynacja wyborcza do rad gmin, rad powiatów i sejmików województw, druk sejmowy nr 153. Klub Parlamentarny Unii Pracy uznaje korzystnym rozwiązaniem przywrócenie wiosennych terminów wyborów stosowanych przed reformą administracji publicznej w 1998 roku do wszystkich organów stanowiących samorządu terytorialnego oraz ustalenie stałych terminów wyborów samorządowych wszystkich szczebli. Istotnym jest, by prace nad przygotowywaniem projektu budżetu na nowy rok prowadzone były przez ten sam skład osobowy organów wykonawczego i stanowiącego samorządu. Wiosenny termin wyborów da szansę przygotowania autorskich projektów przewodniczącym zarządów wybranych w wyborach bezpośrednich, za czym Klub Parlamentarny Unii Pracy zdecydowanie optuje. Dalsze zmniejszenie ilości radnych jest propozycją zmierzającą do usprawnienia procesów decyzyjnych, łatwiejszego personifikowania kompetencji i odpowiedzialności, a także obniżania kosztów działania organów samorządu terytorialnego. Słuszną zmianą według naszego klubu jest utrata członkostwa w komisji obwodowej osoby będącej w stosunku do osób, które wyraziły zgodę na kandydowanie wstępnymi, wstępnymi małżonkami, rodzeństwem, małżonkami wstępnych lub przysposobionych. Wyjściem naprzeciw oczekiwaniom grup miejsko-wiejskich jest propozycja utworzenia mniejszych okręgów wyborczych 4 do 8 mandatowych w gminach powyżej 20 tysięcy mieszkańców, a nie 8 do 12 mandatowych, tak jak jest w obecnej ordynacji zmienionej w kwietniu ubiegłego roku. Stwarza to szansę, by w gminach tych nie łączyć sołectw z miastem, ale utworzyć okręgi wyborcze odrębnie dla mieszkańców wsi i miast. Daje to gwarancję wyboru dla rad reprezentantów tych jednostek pomocniczych. Biorąc pod uwagę fakt, że najbliższe wybory odbędą się w szczególnie trudnej sytuacji gospodarczej państwa, a także samorządów, Klub Parlamentarny Unii Pracy popiera proponowaną zmianę oraz akceptuje projekt ustawy o zmianie ustawy o samorządzie gminnym, ustawy o samorządzie powiatowym, ustawy o samorządzie województwa, ustawy Ordynacja wyborcza do rad gmin, rad powiatów i sejmików województw oraz ustawy o referendum lokalnym przedłożonym przy druku sejmowym nr 220. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Głos zabierze pan poseł.